Hejka, przychodzę do Was z tymi oto cudeńkami oprawki w takich wielobarwnych kolorach. Pokazywałam je na transmisji live. Chcę, żebyście zobaczyły w takim ładnym świetle, jakie odcienie właśnie one mają. Także cudo polecam Wam z czystym sumieniem na 14 cm. Lecimy dalej. Jak już jesteśmy przy takich kolorach, pokażę Wam transparent w delikatnym różu połączony z kobaltem. To również oprawki, które są przepiękne kolorystycznie. Zobaczcie, takie tęczowe. Co? I teraz delikatna geometria w takim kolorze. Zakładamy i zobaczcie, co tutaj się dzieje. O, delikatny zausznik i fronty ramek takie wielobarwne. Kolejne wersji 14 cm, cieniowane, dół fuksja, góra taki delikatny róż połączony w print kwiatkowy. To są oprawki tego typu. Teraz pokażę Wam model delikatniutki, metal z zieloną poświatą na górnej krawędzi. To są oprawki, które również pokazywałam na transmisji live. Zobaczcie, taki zausznik ładny i przepiękny odcień tej zieleni. Naprawdę Wam polecam.